Przyszło do nas w dniu trzeciego września tegoż roku z prokuratury rejonowej w Koszalinie pismo z aktami tutaj celem wszczęcia postępowania z artykułu dwieście dwanaście Kodeksu Karnego, czyli tam znieważenie funkcjonariusza publicznego, jakim jest pani Joanna Chmara.
Skąd? I co tam jest? No.
Chodzi o jakieś tam e, pisma, które pan wysyłał, e, zostawiał w sekretariacie Wydziału Cywilnego i sytuację, która miała miejsce bodajże, zresztą
To ja panu powiem, niech pan nie kończy, bo, bo my, my, my po prostu zakończymy sprawę. Niech pan przeczyta po prostu. Czy z artykułu y, dwieście dwanaście ścigany z oskarżenia prywatnego i jest nowelizacja po prostu Sądu Najwyższego.
prywatnego, tak.
Warto, żeby pan się doszkolił troszkę. Nie mam nic do powiedzenia.
Ja nie wiem, czemu to się ociera o prokuraturę koszalińską. E, tutaj nie wiem, czemu pani Chmara zrobiła to tak, a nie z powództwa cywilnego nie wystąpiła.
<laughs> No właśnie, a jest sędzią i chyba wiedzą ma, wie jak te sprawy się...
Nie, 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 musi pan, panie Rafale, mnie zrozumieć, ja otrzymując z prokuratury czynności do wykonania, ja je muszę wykonać, tak?
Ale nie wydaje się panu po prostu, od, odnosząc się po prostu do, do tego, co panu przywiosłem, czy, czy, to, czy to nie jest dziwactwo?
Ja wiem, że, że artykuł dwieście dwunasty jest strzegany z, z powództwa cywilnego.
Zniesiony jest zupełnie, niech pan zobaczy, jeżeli zarzut okazuje się po prostu prawdziwy, to policja nie, ale traktuje po prostu nawet policję jak, jak swoich pachołków po prostu, no tak, tak, tak to wygląda.
Ale co ja mam, biedny, biedny funkcjonariusz, ja dostaję wytyczne.
No. No może pan zrobić, bo może pan na, na aferach wpisywać po prostu w dziale komentarza, że jest pan y, funkcjonariuszem policji, panu się też, też to wydaje po prostu takie, no, nie, nie fair.
Wyciągnij sobie. Bo do moich obowiązków jest wypełniać to, co mi, co mi każą, co ja muszę zrobić, no niestety.
Tak, tak, ja mam czternastego właśnie sprawę w Koszalinie i pan, właśnie sprawę, w której pa, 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 pani tutaj Chmara wycięła mi po prostu numer, złamała po prostu prawo, ewidentnie. I chce po prostu mnie w tym, w tym czasie, zresztą nawet godzina jest nieprzypadkowa, przytrzymać po prostu tu wszyscy. Ja pojadę na sprawę swoją apelacyjną. Niestety.
No to już nie wiem, co się
Ale pan przesłuchując mnie z urzędu łamie pan prawo. Przecież pan, pan czyta, że to jest czyn ścigany po prostu z oskarżenia prywatnego.
prywatnego, ale prokuratura to objęcie objęła z, z urzędu to.
A pan... <laughs> No ale przecież to jest niedopuszczalne, to jest śmieszne, że widzi pan sąd konstytucyjny, co, co stwierdził. <laughs> No. To to jakiś horror, wie pan. <laughs> Dobra, niech pan robi swoje.
To się tam prokuratura będzie tłumaczyć. Ja mam wykonać pewne czynności i je wykonam.
No ja, ja wiem.
Co ja, biedny żuczek, mogę tu zrobić? Jest tak. Postanowienie o przedstawieniu zarzutów i tak. Postanowienie o przedstawieniu zarzutów na podstawie artykułu trzysta trzynaście Kodeksu Postępowania Karnego młodszy aspirant Jarosław Szymikowski w dniu dzisiejszym w sprawie znieważenia postanowił przedstawić zarzut Rafałowi Krzyształowskiemu. Dokładne określenie zarzucanego czynu i jego kwalifikacja prawna. W okresie od dziesiątego do dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dziesiątego roku w Szczecinku, działając czynem ciągłym w realizacji z góry powziętego zamiaru w zażaleniu z dnia dziesiątego maja dwa tysiące dziesiątego roku na zarządzenie Sądu Rejonowego w Szczecinku pomówił sędziego Joannę Chmarę o sfałszowanie protokołu z posiedzenia w dniu ogłoszenia wyroku do sprawy sygnatura akt jeden C pięćset trzydzieści jeden przez zero dziewięć H z dnia dwudziestego pierwszego czwartego dwa tysiące dziesiątego roku. W dniu dziewiętnastego piątego dwa tysiące dziesiątego roku w apelacji złożonej w Sądzie Rejonowym w Szczecinku w Wydziale Cywilnym pomówił sędziego Joannę Chmarę o to, iż wydała wyrok zachowując stronniczość, a ponadto dopuściła się matactwa w toku przewodu sądowego i jest skorumpowana. Oraz w dniu dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dziesiątego roku w piśmie skierowanym do Sądu Rejonowego w Szczecinku pomówił sędziego Joannę Chmarę, nazywając ją przestępcą, które to pomówienia mogły poniżyć pokrzywdzoną w opinii publicznej i narazić ją na utratę zaufania potrzebnego do zajmowanego stanowiska przewodniczącego Wydziału Cywilnego Sądu Rejonowego w Szczecinku. Tak brzmi zarzut dla pana. Czy zarzut jest zrozumiały dla pana?
Nie, nie.
Nie jest zrozumiały. Co pan nie rozumie w tym zarzucie?
Czego nie rozumiem? Przede, przede wszystkim chciałbym, żeby pan protokół rozpoczął od y, wskazania po prostu podstaw. Dla, dlaczego mam prawo tego za, zarzutu nie zrozumieć? Co jest tu napisane? Zarzut jest, y, mo, można powiedzieć, objęty ściganiem z oskarżenia prywatnego, już sam fakt tego, ale pan musi to zacząć, inaczej panu protokołu nie.
No to piszemy to do protokołu.
Nie, no to proszę od tego zacząć.
Ale zarzut dla pana jest zrozumiały czy niezrozumiały?
Nie, nie zrozumiałem zarzut, tak.
Niezrozumiały, tak?
Nie, nie, nie rozumiem zarzutu, nie, nie można po...
I do zarzucanego czynu pan się nie przyznaje, tak?
Nie, nie, nie przyznaję się.
Nie.
Pisanie, pisanie prawdy nie, nie może stanowić przestępstwa. Artykuł dwieście trzynaście.
Ma pan, ma pan prawo się nie przyznawać.
Artykuł dwieście trzynaście.
Ale co jest niezrozumiałe w zarzucie?
No to to, że jestem po prostu na, na komisariacie, przedstawiam panu po prostu y, nowelizację przepisu, pokazuję panu po prostu, że, że jeżeli o znajomości prawa jest pan po prostu daleko w tyle, nie nadąża pan po prostu, a pan dalej kontynuuje swoje, bo panu zgadzam się z prokuratorem.
Komentarz.
W tym momencie pan łamie po prostu prawo. Gdyby pan takiej wiedzy nie miał, gdyby pan taki...
No dobrze, to sąd, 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 mnie, sąd, sąd mnie za to osądzi. Jeśli złamałem prawo, sąd mnie osądzi.
Nie, ale są w cudzysłowie sąd, bo my, my wiemy, co to jest sąd, zresztą tu jest opisane, co, co to jest polski sąd.
Ja nie mnie oceniać działania sądu. Pan, jako, że został w jakiś sposób tam pokrzywdzony e, przez...
Nie. Pokrzywdzony? Jest, znęcają się nade mną czternaście lat, bezkarnie.
E, ale to nie jest moja wina, panie Rafale, że, że, że pan ma jakieś perypetie z, z, z sądem, czy też nie.
Ja wiem.
Tak, postanowienie ogłoszono dnia czwartego dziesiątego, pouczające na podstawie o prawie żądania do czasu y, zawiadomienia go o terminie zaznajomienia się z materiałem postępowania przygotowawczy, y, przygotowawczego, podanie ustnych podstaw. Pan będzie oczekiwał ustnych podstaw y, zarzutów pisemnych.
Oczywiście, pisemnych też. Na piśmie, chcę na piśmie i od razu tutaj wnoszę o, z uwagi na moją dramatyczną sytuację.
Zgłasza żądanie, tak?
Tak, tak, chcę, chcę po prostu na, na piśmie i to jeżeli mo-, możliwe zarzuty na piśmie, to i to w dniu dzisiejszym i domagam się adwokata z,
Czyli pan zgłasza czternaście dni. czternaście, czternaście dni jest na, na podanie podstaw y, pisemnych, tak?
adwokata z urzędu.
Czyli zgłasza żądanie co? Yy, podstaw, tak?
Sformułowania, za, tak, sformułowania zarzutów, wskazania podstaw prawnych
Formułowania. A pan może wie pan co, to ładnie to już napiszemy tutaj na koniec.
zarzutów. No, sformułowania zarzutów, wskazania podstaw prawnych do ścigania po prostu.
Może, może pan sekundę poczekać? Może pan sekundę poczekać?
Tak.
Pośpiech jest niewskazany, dobrze?
No dobrze.
Dlaczego mamy się śpieszyć?
No, jasne.
I teraz tak. Zgłaszę żądanie. Podania, podania podstaw
Prawnych,
prawnych, prawnych
yy, prawnych do ścigania
ścigania.
tego czynu, czy tych czynów z urzędu.
Tego. To jest jeden czyn, tylko że z dwunastu po prostu.
No dobrze, niech pan czyni artykułu dwieście dwanaście, paragraf.
A artykuł dwieście dwanaście, dwieście dwanaście, tak?
Tak.
Paragraf jeden kodeksu karnego, tak?
Tak. Karnego.
Co jeszcze?
Nie, niech pan, pan przeczyta, bo
Zgłasza żądanie podania podstaw prawnych do ścigania tego czynu z artykułu dwieście dwanaście paragraf jeden kodeksu karnego.
z urzędu, ścigania go z urzędu.